Na patelnię dodaje się trochę czosnku, dodaje się trochę kalafiora, dodaje się sporo czosnku. Dzień dobry. I kolejny dzień. Jednak wiosna postanowiła opuścić nasze rejony, na chwilę przynajmniej, i wrócić z zimą. Jest zimno, <laughs> ale to chyba już każdy wie. Crossfit. Tak, a tego pana chyba nie znacie. Jeden z najlepszych w Polsce we wszystkim, co siłowe i gimnastyczne. I już po treningu. I dzisiaj trening serii A, będę go pamiętał przez najbliższy tydzień. I B zaczęło boleć dopiero gdy skończyłem. Tak. Tak. <laughs> I już w drodze jadę właśnie do naszego klienta, gdzie będę ja, Damian, jeszcze jedna osoba i będziemy oddawali projekt, który realizowaliśmy przez ostatni miesiąc, więc do 12 mamy spotkanie, potem jeszcze mamy telefon z taką pewną wielką korporacją w temacie wsparcia w ich projekcie i potem wracamy z Damianem do biura. Zobaczymy, co z tego dobrego wyjdzie. Tak więc do zobaczenia w biurze za chwilę. I już jesteśmy w biurze. Damian, jak spotkanie?
Bardzo owocnie, co tu dużo mówić. Dobre podsumowanie ze strony klienta i jedziemy dalej z robotą.
Tak, nie ma nic lepszego w życiu niż mieć klienta, który A. jest zadowolony z pracy, B. daje ekstremalnie fajny feedback, który ulepsza nasze produkty, no i C, który wyznaje wartości podobne jak my u siebie w firmie, więc mamy do uzupełnienia jeszcze parę rzeczy, nad czym właśnie teraz siedzimy i ruszamy dalej z innymi projektami. Jedną z rzeczy, którą robimy w firmie, jest coś takiego, co się nazywa pair programming, czyli że osoby z naszego zespołu tworzą jakieś rozwiązania z osobami z innych zespołów i właśnie zobaczymy dzika w akcji.
Czyli powinna działać.
Robimy dość dużo innowacyjnych rzeczy w chmurowisku i te rzeczy są czasami też nierozumiane przez klientów, ale to pod tym względem, że my czasami mówimy, że zależy nam coś, żeby robić z klientem, a nie zamiast kogoś, żeby wiedzę trzymać u siebie. My chcemy dawać wiedzę, cieszymy się, jak nasi partnerzy robią projekty za nas, cieszymy się, jak klient ma wartość. To są takie bardzo proste, uniwersalne rzeczy, jak się o nich mówi, natomiast to są rzeczy, o których niestety sporo firm zapomina. A my staramy się trzymać jako fundamenty naszej firmy. Innowacyjność i zadowolenie klientów. Tutaj jest wielkie zdziwienie moje, że wiele firm o tym całkowicie zapomina. Natomiast gdy zaczniemy myśleć w tych kategoriach, to cała reszta się układa bardzo dobrze. I jesteśmy tego przykładem i zachęcam, jeżeli ktokolwiek z Was myśli o budowaniu firmy, o pomyśleniu o tym aspekcie. Jeżeli skupimy się na tym, żeby to klient otrzymał wartość, nawet kosztem tego, że nie my zrobimy dany projekt, a ktoś inny, to i tak jest dobrze. Jeżeli myślimy cały czas o dobrze naszych klientów, to cała reszta się układa.
I mamy już godzinę 17. Marcin pojechał nie wiem gdzie, <laughs> a Damian pojechał do Krakowa. Okazało się, że Damian ma dzisiaj wieczorem być, aby zrobić jedną rzecz i jutro z rana wraca do Warszawy. Mamy jutro spotkanie z dość interesującą postacią tutaj w naszym biurze. Najciekawsze jest, jak w tym temacie dawania wartości również klientom. Niektórzy ludzie się tego strasznie boją i ja to rozumiem, bo taka rzecz jak cash flow, czyli to, żeby pieniądze wchodziły, wychodziły z firmy, jest bardzo ważne. Nawet dzisiaj mieliśmy spotkanie naszego klienta i powiedzieliśmy, że super byłoby wdrożyć pewną usługę u Was, która zajmowałaby się tematami cloud computing i klient nas spytał tak półśmiechem, a kogo byście polecili? I ja odpowiedziałem całkowicie szczerze. Predice, IT Imagination, Lingaro, Bluesoft. Firmy, które robią bardzo podobne rzeczy co my, natomiast nam strasznie zależy, żeby ten rynek cloudowy się w Polsce rozkręcił, bo dzięki temu wszystkie firmy takie jak my i tamte będą mogły się ruszać, więc zawsze naszym głównym celem jest to, żeby dać naszym klientom wartość. I też jeżeli nasz klient powie, że czegoś nie chce, to nie ciśniemy zbyt mocno. Ja czasami popytam, natomiast dawanie wartości jest ekstremalnie ważną rzeczą, o której część firm bardzo często zapomina. Dawanie wartości jest fundamentem budowania firm i piszą o tym mądre książki, natomiast ludzie, którzy startują biznes, szukają jakichś magicznych rzeczy, które pozwolą im biznesowi wystartować. Może zróbmy lejek na Facebooku, albo zróbmy kampanię brandingową, albo zróbmy briefa. Do dziś nie wiem, o co z tym chodzi. Natomiast dodawanie wartości pozwala zbudować relacje z naszymi klientami, z ludźmi, z którymi współpracujemy i cała reszta się ułoży. Gwarantuję. Skupmy się na tym, aby nasze produkty i nasze usługi dawały jak najwięcej wartości ludziom, a w chwili, gdy uznamy, że naszemu klientowi pomoże ktoś inny lepiej niż my, to zaproponujmy mu to, bo wtedy wyjdziemy na najlepszych doradców na świecie, a nie osoby, które podejmą się czegoś, czego nie są w stanie zrobić i przypadkiem tego nie zrobią. I im więcej prowadzę to swoją firmę i zatrudniamy nowe osoby i robimy nowe, większe projekty, to tym bardziej dochodzi do mnie, że właśnie bycie dobrym człowiekiem to jest jeden z najlepszych sposobów na prowadzenie firmy. No ale Mireczku, czy to znaczy, że jak ktoś nie płaci faktur albo nas kantuje, to mamy go nie pozywać do sądu, że mamy nie ubiegać się o nasze pieniądze, jeżeli ktoś się zachowuje źle w pracy, to mamy go nie zwalniać? Nic z tych rzeczy. Biznes cały czas ma przynosić dochód i jeżeli ktoś w stosunku nas gra nie fair i jest umowa, która zobowiązuje obie strony do zrobienia czegoś, mamy prawo wykorzystać wszystkie możliwe dla nas bronie, aby dana umowa się zrealizowała. Więc bycie człowiekiem dobrym na co dzień. Natomiast jeżeli ktoś gra z nami nie fair, mamy prawo zachować się tak jak należy i ubiegać się tego, co jest nam obiecane. I czas na wskazówkę kulinarną, więc jeżeli ktoś jest na diecie slow carb, To to, co ostatnio odkryliśmy, to bierze się białą fasolę sparzoną na patelnię, dodaje się trochę kalafiora, dodaje się sporo czosnku, sól, pieprz i się smaży. I powstaje takie pire, jak ziemniaczane. I jest mega smaczne. I dodatkowo jest zgodne z dietą slow carb. No po prostu, och. Mamy dzisiaj gości, więc witam Cię w swojej sypialni. Jedyne miejsce ciche jak na razie. Mamy w sypialni takie fajne oparcie na łóżko, które było z łóżkiem, które było w mieszkaniu, które wynajęliśmy. I jest niesamowicie przyjemne do czytania. W ogóle jedno z najwygodniejszych łóżek, na jakich spałem, więc się cieszę bardzo. Natomiast jest sobie taka książeczka, która jest jedną z 18 książek, która zmieniła moje życie, czyli The Personal MBA. I książka ogólnie mówi o tym, jak to jest z tym biznesem. W ogóle spis treści. Spis treści jest mega. Mamy różne zagadnienia w związku z biznesem, czyli value creation, tworzenie wartości, różne rodzaje biznesu, czyli w sumie wszystkie, które w tej chwili występują: produkt, serwis, shared resources, subscription, resale, lease, agency, audience aggregation, loan, options, insurance, capital. Mamy część marketingową świetnie opisaną, część związaną ze sprzedażą, część z value delivery, z finansami i jeszcze parę takich innych rzeczy, które są obok tych podstawowych. Natomiast na stronie 38 tej książki jest taki fajny zakres, który kiedyś już opisywałem na swoim vlogu raz, czyli The Five Parts of Every Business. I teraz chciałem, żebyśmy się te wszyscy skupili na chwilę. Wszyscy się skupiamy, przestajemy robić to, co robimy, skupiamy się tutaj. Jeżeli chcemy otworzyć biznes, to wystarczy, że robimy 5 rzeczy, moi drodzy, 5 rzeczy. I teraz zwróćcie też uwagę na kolejność. Biznes jest powtarzalnym procesem, który tworzy i dostarcza coś, co daje wartość, co ludzie chcą lub potrzebują, w cenie, którą są w stanie zapłacić, w sposób, który zaspokaja potrzeby i oczekiwania klientów, po to, aby biznes przynosił odpowiednią ilość zysków, aby opłacało się to właścicielom i aby kontynuowali pracę biznesu. Bardzo prosta zasada, natomiast ta wartość jest zawsze na pierwszym miejscu i niestety część biznesu tej wartości nie robi. Jeszcze jedna ciekawostka na koniec. Dzisiaj usłyszałem od jednej osoby taki tekst, który bardzo mi mocno otworzył oczy w temacie, jaką my w naszej firmie dajemy wartość. I wielu z Was pomyśli na pierwszy rzut oka, że uczymy ludzi, że pomagamy im wdrażać projekty, że migrujemy ich tematy. Natomiast nie. To, co my robimy, to pozwalamy ludziom szybciej awansować. Pomagając ludziom w rozwoju, pomagając ludziom w ich projektach, w ich firmach, dostarczając większą wartość biznesową, ludzie awansują. I to jest taka ciekawa wartość, bo jeżeli dzięki komuś dana osoba awansuje w firmie i jest w stanie powiedzieć, że o kurczę, faktycznie te chmurowisko i ten Mireczek pomogli nam, żeby być w miejscu XY, To ci ludzie nie zapominają. To jest niesamowite właśnie w budowaniu relacji. Jeżeli dajemy ludziom wartość i pomagamy im faktycznie spełniać ich olbrzymie cele, czyli na przykład, żeby awansowali w swojej firmie o jedno stanowisko, dwa, mieli podwyżkę, tym samym byli szczęśliwi, wracają do domu, żona, mam podwyżkę, mężu, mam podwyżkę, jedziemy na wakacje i tak dalej, to to jest niesamowita wartość, którą każdy może dawać. To nie musi być taka wartość u każdego, każdy znajdzie swoją inną, natomiast proszę, dawajcie wartość. Wiem, że to słowo padło dzisiaj miliard razy, natomiast kurczę, to jest najważniejsza rzecz. I ta książka, Personal MBA, ona Wam pozwoli poukładać tematy biznesowe od strony takiej operacyjnej i wszystko Wam się ułoży, więc zachęcam bardzo do poczytania. Nie wiem, czy jest wersja polska, natomiast wersja angielska też daje radę. I tym samym, moi drodzy, dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.